Polacy z objętego wojną Donbasu już w naszym kraju. Samoloty transportowe polskich sił powietrznych z uchodźcami na pokładzie wylądowały na lotnisku wojskowym koło Malborka. Dla prawie 180 osób ze wschodu Ukrainy schronienie przygotowano na Warmii i Mazurach. Krystian Olszewski.
Nareszcie w Polsce. Po kilkugodzinnym locie z Charkowa polscy uchodźcy z ogarniętej wojną wschodniej Ukrainy dotarli na pokładzie transportowych samolotów CASA na wojskowe lotnisko koło Malborka. Łącznie ewakuowano 178 osób, to przede wszystkim małżeństwa z dziećmi. Każda osoba mogła zabrać ze sobą 30 kg bagażu.
Chcieliśmy go dobrze przygotować i przeprowadzić. Dzisiaj udało nam się to zrobić. I dzisiaj możemy powiedzieć, że to jest pierwszy krok.
Krok drugi to podróż uchodźców z Pomorza na Warmię i Mazury. Dla ewakuowanych przygotowano dwa miejsca: ośrodek rządowy w Łańsku i ośrodek Caritas Archidiecezji Warmińskiej w Rybakach, oba koło Stawigudy.
Wybraliśmy tą lokalizację, dlatego że ośrodek w Rybakach jest przygotowany i przystosowany do przyjmowania uchodźców. Spełnia wszystkie wymogi, jest takim ośrodkiem gotowym do tego, żeby w każdej chwili taką ilość osób na ten teren przyjąć.
Uchodźcom na Warmii i Mazurach obok schronienia przygotowano m.in. kursy języka polskiego. Wielu bowiem go nie zna. Dzieci pójdą do przedszkoli i szkół. W znalezieniu pracy dorosłym pomóc mają lokalni samorządowcy.
Wszystko ok, bardzo fajnie nas tutaj przyjęli. Ja nie spodziewałem się takiej dużej uwagi ze strony Polaków.
Ośrodki na Warmii i Mazurach są przygotowane na półroczny pobyt uchodźców. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zaznacza jednak, że w razie potrzeby okres ten może zostać wydłużony. Krystian Olszewski, informacje.